Dzięcioł, powrót, powrót! No Dzięcioł, ruszaj się! No ruszaj się, Dzięcioł, musisz grać, pokaż. Wystaw się mu. Gardę, gardę, wysoko. Wystaw mu się, Dzięcioł, gdzie ty jesteś? Dobrze, dobrze, Dzięcioł, rzucaj się na niego, rzucaj, szybko. A ty. Dobrze, dobrze, dajesz radę, pokaż się tu, no, e. Pokaż się, już się pocisz, człowieku. Luźniej trochę, luźniej, oddychaj. Kochani, zdejmij sweterek. O Jezu. Poczekaj. Dzięcioł, masz piłkę, wykorzystaj to, wykorzystaj to. Wykorzystaj piłkę, a ty. Mi sweterek, Paweł, zdejmij sweterek. Rzut wolny. Out. Dobrze.
Zdejmij koszulkę.
Dobrze, dobrze, daj mu. O, ale Dzięcioł, to było piękne, o Jezu. O, ale później dostajesz na auteka.